Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w P K O Banku Polskim.
Na londyńskiej giełdzie metali od początku bieżącego roku wśród metali bazowych silnie spadły ceny stali. Miał miejsce ponad jedenastoprocentowy spadek. Stal była drugim metalem, który najmniej został przeceniony. Podobnie na szanghajskiej giełdzie metali stal silnie spadła i zanotowała drugi najmniejszy spadek po ołowiu. Ceny stali rebar w Londynie osiągnęły poziom około trzystu dziewięćdziesięciu dolarów za tonę. Są to poziomy nienotowane od marca dwa tysiące szesnastego roku. Przyczyną ostatnich spadków cen stali na obu rynkach są obawy inwestorów o popyt na metal w sytuacji światowej pandemii koronawirusa, która bardzo negatywnie i gwałtownie odbija się na aktywności gospodarczej. Dodatkowym czynnikiem sprzyjającym spadkowi cen metalu w dłuższym horyzoncie czasu jest oczywiście praktycznie permanentna nadpodaż tego surowca na świecie. W ostatnich dniach miało miejsce odbicie na rynku metali bazowych i również stali, ale to było związane z poprawą nastrojów na rynkach głównie w związku z uruchamianymi kolejnymi programami pomocowymi dla głównych gospodarek. Ponadto metal znajduje się pod presją umocnienia się dolara amerykańskiego wobec koszyka głównych walut. Silne umocnienie się dolara amerykańskiego doprowadziło do przeceny stali na rynkach. Korelacja zmian cen metalu oraz indeksu w ostatnich dwóch latach jest silnie ujemna. Obawy o globalny wzrost gospodarczy i związany z tym popyt na metal oraz nadprodukcja metalu skłoniły w ostatnich tygodniach inwestorów spekulacyjnych do zwiększenia liczby pozycji krótkich netto. Jednocześnie, korzystając z okazji niskich cen stali, inwestorzy komercyjni, czyli przetwórcy stali, w celu zabezpieczenia się przed negatywnymi zmianami cen, to znaczy ich wzrostami, zwiększyli liczbę pozycji długich netto. Naszym zdaniem ceny stali rebar osiągnęły tak niskie poziomy, że trudno oczekiwać ich dalszego i istotnego spadku, podczas gdy na giełdzie szanghajskiej istnieje jeszcze przestrzeń do spadków. Produkcja stali w minionym roku wzrosła o ponad jeden procent rok do roku, a popytu o prawie cztery procent rok do roku. W efekcie doszło do spadku nadwyżki produkcji stali do sześćdziesięciu czterech milionów ton z ponad stu milionów ton w dwa tysiące osiemnastym roku. Tak niska dynamika wzrostu podaży nie była obserwowana od dwa tysiące szesnastego roku. Niższy wzrost produkcji stali spowodowany był mniejszą produkcją głównie w hutach w Turcji, Brazylii, Stanach Zjednoczonych, Japonii czy też Korei Południowej. W Chinach nastąpił jedynie spadek dynamiki produkcji. Przyczyną wyhamowania produkcji lub spadku produkcji była wojna handlowa pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Ze wstępnych danych za styczeń oraz luty bieżącego roku dotyczących podaży wynika, że produkcja spowolniła prawdopodobnie w związku z rozwijającą się tam wówczas epidemią koronawirusa. Pomimo spowolnienia produkcji nastąpił wzrost zapasów metali na szanghajskiej giełdzie, co prawdopodobnie jest związane ze spadkiem popytu. Warto wspomnieć, że czternaście procent światowego popytu stanowi popyt przemysłu produkujący samochody oraz produkty gospodarstwa domowego. Z kolei niemal pięćdziesiąt procent popytu zgłasza sektor budownictwa. Szacujemy, że w tym roku nastąpi nieznaczny spadek popytu. Spodziewamy się, że ceny stali w perspektywie paru miesięcy prawdopodobnie będą kształtować się w przedziale od trzystu siedemdziesięciu do czterystu trzydziestu dolarów za tonę. W pierwszych miesiącach ceny stali mogą obniżyć się w okolice trzystu siedemdziesięciu Dolarów za tonę, po czym wraz z poprawą sytuacji i dalszej poprawy nastrojów na rynkach powinno dojść do odbicia w kierunku poprzednich poziomów czterystu trzydziestu dolarów za tonę. Trudno w tym momencie prognozować ceny metalów w dłuższym horyzoncie, gdyż świat jest w obliczu pandemii koronawirusa i nie jest znany w pełni jej wpływ na realną gospodarkę oraz to, czy nie pojawi się druga fala. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg P K O Banku Polskiego.